Ja pamiętam, że jak pierwszy raz przyszłam, to jeszcze byłam z koleżankami i w ogóle na początku nie wiedziałam, jak to będzie wyglądać i nie wiedziałam, że to będzie miało taką formę integracji też właśnie z osobami starszymi i młodszymi w naszym wieku i też właśnie z osobami niedosłyszącymi. I w sumie nie wiedziałam, czy będę potrafiła się tak odnaleźć tutaj, bo było mi trudno, bo zazwyczaj kiedy jestem z kimś w jednym miejscu lub muszę razem jakieś zadanie musimy razem zrobić, to używa się słów.
Dla mnie bardzo ciekawa wydawała się taka perspektywa właśnie połączenia tych trzech spojrzeń. I to, co jest dla mnie właśnie trochę zaskakujące, ale trochę też takie frapujące, to jest jednak ten sposób porozumiewania się pomiędzy tymi trzema grupami, że jakby szukamy jakiegoś języka, że to nie zawsze jest łatwe, że czasami nie wiadomo, o co chodzi, ale że trzeba się przez to przebić i jakby mam takie wrażenie, że coraz łatwiej jest na przykład osobom słyszącym porozumieć się z niesłyszącymi, że jakby one też to mówią.
Żeby ludzie w ogóle wiedzieli, co się dzieje, no nie? Że na przykład przy tych zdjęciach powinno być napisane coś w stylu pocztówka z Kalisza.
W pierwszym momencie chciałam uciec. Mówię sobie, Matko Święta, same młode dziewczyny, ze trzy panie były jeszcze starsze z D P S-u, co ja tutaj robię, pewnie się tu nie odnajdę. Ale tak z zajęcia na zajęcia coraz bardziej mi się podobało. Odkryłam to, że młodzież doskonale sobie z nami też współpracuje. W ogóle nie, nie przeszkadza im to, że, że, że mamy tyle lat, ile mamy. Bawią się z nami, pomagają nam układać ten pomnik Kalisza chociażby. Poza tym jeszcze, no cóż, że, że na przykład z, z głuchoniemymi też, chociaż nie znam języka migowego, też w jakiś sposób można się dogadać. No, myślę, że, że dziewczyny jak mnie spotkają na ulicy, to powiedzą cześć. <laughs>
Ciekawe jest to też, żeby połączyć osoby, które w ogóle odbierają miasto w bardzo różny sposób, dlatego zaprosiliśmy i bardzo młode osoby, i trochę starsze, i takie osoby, które nie słyszą, i te osoby, które słyszą, żeby też trochę sobie popatrzeć na miasto przez ich okulary, użyć trochę ich filtrów patrzenia i odbierania, żeby zobaczyć, jak to jest.
I pomyśleliśmy, że to byłoby fajnie sprawdzić, jak to jest widzieć czyimś spojrzeniem, jak to jest doświadczać rzeczywistości jakby przez pryzmat kogoś innego.
Do tej pory jakby zajmowaliśmy się jakby trochę jakby próbami różnego sposobu doświadczania tego miasta. Jakby e, otworzyliśmy coś w rodzaju takiego małego laboratorium teatralnego, gdzie można jakby przebadać różnego rodzaju sposoby wykorzystywania zmysłów do odbierania właśnie rzeczywistości miasta. I, e, no właśnie, to jest coś takiego, co jakby z góry nie ma e, założonego jednego scenariusza, tylko jakby trochę sprawdzamy, co z tego wynika, co jakby z takiego zderzenia właśnie tej grupy, co ze zderzenia tych zmysłów, co i jakby tego, tej próby wymiany doświadczeniem miasta, jakby co z tego wynika, jakby co możemy powiedzieć, co, co nam wychodzi, jaka opowieść nam o, o Kaliszu wychodzi.
Są osoby, które mają swoje jakieś ulubione, tak, przestrzenie, czy fragmenty, czy kawałki. Fajne jest to, że te fragmenty czy kawałki, nawet te same, mają też jakby trochę różne odcienie i co innego trochę opowiada o nich pani, która jest starsza, co innego opowiada młodzież, ale jakby gdzieś fajne jest to, że też podobne, podobne miejsca, podobne punkty budzą, budzą podobne emocje.
Jakby z pozoru wydaje się, że jakby bardzo różnorodną mamy tę grupę, ale jest bardzo wiele punktów styku, jakby wspólnych pomysłów, wspólnych wrażeń.
W całych warsztatach chodzi o to, żeby spojrzeć na jedno miejsce różnymi, żeby popatrzeć na jedno miejsce przez oczy innych i myślami i uczuciami innych, bo każdy na temat jednego miejsca może uważać i czuć zupełnie coś innego, tak właśnie na temat Kalisza. Każdy spostrzega to miasto zupełnie inaczej i w całych warsztatach chodzi o to, żeby dostrzec to, co widzą inni, patrząc na Kalisz.
Można powiedzieć, że każdy, nie, nieważne kim jest, wszystko odczuwa tak samo. Znaczy, no, każdy odczuwa inaczej, ale na przykład wszyscy czujemy, że woda jest mokra, albo coś w tym stylu. I że dla nas, że możemy się w ten sposób jakby zintegrować i połączyć wspólnymi odczuciami.
Wydaje mi się też, że jakby pomaga nam trochę to, że jakby tym materiałem, którym się posługujemy, są zmysły, jakby które trochę zakładają brak takiej komunikacji werbalnej. Więc to, to jest w ogóle takie ciekawe doświadczenie dla wszystkich, na przykład działania, w których zawiązujemy sobie oczy i gdzieś no, polegamy na dotyku, na, polegamy na prowadzeniu przez kogoś w przestrzeni, że to jest jakieś budowanie takiego nowego alfabetu, który jakby jest nowy dla, dla wszystkich w tej grupie i może być podstawą do zbudowania jakiegoś takiego nowego języka też komunikacji.
Przede wszystkim zacząłem bardziej zwracać uwagę na te wszystkie miejsca, bo wcześniej przechodząc przez park na przykład nie zwracałem na nic uwagi, a teraz jak po zajęciach, na których wyszliśmy w plener i zaczęliśmy to wszystko badać, dotykać i sprawdzać, jaką to ma fakturę, jak to wszystko pachnie, to zupełnie inaczej to się spostrzega, tak się większą wagę do tego przywiązuje i po prostu przechodząc Po raz kolejny przez taki park zupełnie inne odczucia się ma i jest to fajniejsze.
Podobało nam się rysowanie, najbardziej rysowanie map. Podobało się też nam z tymi kolorami.
Smak. Smaki. Byli ciekawe, bo nie wiemy, jakie to smaki dostaniemy od... Musimy myśleć.
Ale
To było świetne, że każdy u siebie pokazywał coś innego. Nie, nie było tak, takiej jakiejś reguły, że ma być tylko to i koniec. Każdy totalnie od siebie, to co czuł, to co widział, to co mu się podobało.
No, mogliśmy zobaczyć e, sposób patrzenia na Kalisz każdej osoby z, z osobna. Mhm. I każdy patrzy na ten Kalisz jakoś w inny sposób.
Czyli tytułowy Załóż moje okulary.
Tak.